Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony.
A to nasze spotkanie z opłatkiem, z pamięcią o miłości naszego Zbawiciela, niech dopomoże nam pięknie przeżywać dni świąteczne. Nawiedzając żłóbki w kościołach naszych, śpiewając kolędy, również niech nasze serce podda się działaniu miłości Jezusa Chrystusa. Niech się też ciągle przemienia, ciągle nabiera piękna i blasku. Niech to nasze serce szuka umiejętnej służby drugiemu człowiekowi. Niech Bóg wszystkim błogosławi.
Ze swojej strony życzę wszystkim, przede wszystkim, żebyśmy byli zdrowi. Nasze plany, nasze ambicje, nasze zamierzenia, to wszystko jest na drugim planie. Najważniejsze to jest zdrowie i żeby się ucieszyć tym zdrowiem. Następnie oczywiście realizacji planów, zamierzeń, tego, co gdzieś tam w głowie się kołacze pozytywnego, oby to zostało zrealizowane, oby to zostało spełnione.
Siadając do Wigilii, powiedzieć sobie, że rzeczywiście dokonało się święto we mnie, tak? I to, co, nie wiem, było problemem w relacji wzajemnej, przestało istnieć. Życzę Państwu takiego otwarcia i takiego spojrzenia na święta, które rzeczywiście otwierają nas na innych. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, dużo, dużo zdrowia, dużo szczęścia, wzajemnej miłości, życzliwości i też idąc tropem i przykładem pana burmistrza, przepraszam, jeżeli cokolwiek, komukolwiek, kiedykolwiek powiedziałem złego, wybaczcie, ale naprawdę istota płynie z tego połamania się tym chlebem, tym naszym wspaniałym opłatkiem. To jest naprawdę coś pięknego, coś wyjątkowego i autentycznego. Wszystkiego najlepszego.
Niech to nasze spotkanie właśnie będzie tą prawdziwą szlachetnością, tą skromną, nie tą na pokaz, podawaniem, uściskaniem dłoni, na pokaz uśmiechaniem się, ale tą prawdziwą, szczerą, szlachetną miłością i bierzmy właśnie ten przykład z świętego Mikołaja i tego wszystkiego, co dobre on nam uczynił i co nam przykazał, jakie nauki. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, szczęść Boże.